Dogrywa do Brauna, który też nie trafia. Jest Borowski nad koszem. 3 zbiórki, 4 w ataku. Kto to w końcu wyrwie?
Wow!
Artiom Parachowski. I Karolak z rogu boiska za 3 punkty. Takie sytuacje.
Facet jest w stanie wyłuskać piłkę w każdej sytuacji.
Teraz jednak Brown fatalnie się pomylił. Szansa dla Śląska w kontrze. Nizioł do Karolaka, ten ponownie za 3 punkty.
Tak jest.
I to już druga trójka Kuby Karolaka. I tego brakowało Śląskowi na pewno.
Zastanawialiśmy się wszyscy i przed meczem, i wczoraj, i po ostatnim spotkaniu, jak to będzie z Jakubem. No i już mamy odpowiedź. Dwie celne trójki w niesamowicie ważnych momentach. To są takie właśnie niesamowite historie, które pisze również dzisiaj Jakub Karolak. Są takie momenty trudne dla zawodników gdzieś tam odsuniętych na koniec ławki, ale kiedy przychodzi ten moment, to nawet coś takiego, że nie wiem, jaka tam jest sytuacja między nim a trenerem, ale ja ci pokażę, ja potrafię grać, ja trafię dla siebie, dla zespołu, dla Śląska. No i z Parachowskim na parkiecie gra Śląska wyglądała naprawdę obiecująco. Stąd obecność Białorusina od pierwszej sekundy trzeciej kwarty.
Karolak, fantastyczny, no może odmienić. Pytałem o to ciebie. Pojedynek już znamy, Jeremiah Martin z Cuthbertsonem, ale radzi sobie Śląsk tutaj coraz lepiej. I Martin sam także. Jeszcze raz Karolak za 3 punkty! Ależ seria, ależ granie, ależ ciosy dla drużyny Kinga od Jakuba Karolaka.
Śląsk na prowadzeniu.
Szybciutko, tak jak ostatnio świetnie w tej trzeciej kwarcie grał w Szczecinie, tak i teraz tutaj we Wrocławiu. 8-0 było w tej serii, w tej kwarcie dla drużyny Śląska. Jeszcze jedna akcja dla Karolaka! Coś nieprawdopodobnego! Gdzie byłeś, Jakubie? Kiedy cię nie było? Fantastycznie gra w kontrach.
Wychodzi Fein przed Dziewę.
Dziewa świetnie zobaczył Karolaka i ten trafia szóstą trójkę dzisiaj.
No już wcześniej ta trójka Ramljaka, już chciałem mówić, zabrakło dodatkowego podania do Jakuba.